Hej, obiecaliśmy Wam, że będziemy robić dobre recenzje, polecać rzeczy i też ich nie polecać. A więc pierwszą rzeczą, którą nie polecamy, są przyczepki z tej oto firmy. I powiem Wam, że sama przyczepa jest fajna, ona ma 2 metry 60 cm, 63 cm dokładnie. No, ale wydarzyła się pewna rzecz podczas jazdy. Ten błotnik sobie odpadł. Po prostu zrobił frufru, znaczy on wpadł jakoś pod koło, potem generalnie przyczepa po nim przejechała i pofrunął. No i dlaczego mówię, że nie polecamy tej przyczepy? Ponieważ napisaliśmy do Faro z reklamacją generalnie i reklamacja została odrzucona. Już Wam mówię dlaczego. I powiem Wam, że to trwało, odrzucenie tej reklamacji, takie w jedną, w drugą stronę, takie targanie się, mówienie więcej, mówienie mniej i tak dalej, co się wydarzyło, wysyłanie zdjęć, wysyłanie wideo, bo mam też z kamerki, którą Wam pokażę tutaj teraz. No i co się wydarzyło, to to, że odrzucili. My się odwoływaliśmy i dalej je odrzucili. Oni zmarnowali jakieś na oko 3-4 tygodnie, żeby nam to odrzucić, żeby to przeanalizować i tak dalej. I dlaczego to odrzucili? To jest to, że podczas jazdy którejś poprzedniej musiał być ładunek w przyczepie źle zabezpieczony i się musiał przesunąć i przesunąć burtę, która wygięła, nadłamała te właśnie ten błotnik i później jak przy jeździe bez ładunku wszystko odleciało i tyle. No, nie wiem, czy wiecie, ile takie coś kosztuje. To kosztuje 35 zł albo 40 zł. Firmę to ogólnie kosztuje pewnie dużo mniej, z 20 albo coś. I teraz wam jeszcze pokażę, bo no rzeczywiście oni mieli rację, nie? Burta się wypchała i tak dalej. No i ja sobie zacząłem myśleć, Jak to tak może być, że ta burta została tak wypchana? Ja generalnie trzy rzeczy wiozłem w tej przyczepie. Ona jest praktycznie nowa. Przez całą zimę stała, no tylko tam te niektóre rzeczy żeśmy wywozili i tak dalej. I zobaczcie na to. To ma 2,5 metra ponad i po środku nie jest niczym przyczepione do przyczepy. Tej burty nie da się opuścić, nie da się jej zdemontować. Znaczy no pewnie jakby pokombinował, to by zdemontował, no ale nie o to chodzi. Ona nie powinna być demontowana. I zobaczcie, ja sobie tutaj mogę to wsadzić. Czyli cokolwiek tutaj może być, co dotyka tylko burty, sobie podważę. Zobaczcie. Przecież to podczas jazdy nawet będzie pracowało i się ruszało. Oj, nawet wrócić nie chcę. O. A więc teraz muszę wymyślić, jak to zrobić, żeby poprawić ten defekt. Oczywiście, jeśli oglądasz, jesteś z Faro i mówisz, że to nie jest defekt, to whatever. No, a więc muszę... Najbardziej mnie boli to, że oni by mogli mi przysłać jeden błotnik za te 30 zł. Ja bym sobie go tutaj zrobił i byście nie mieli filmiku o złej przyczepce. Ale ja musiałem wydać 77 zł za dwa, bo są inne. Proszę bardzo. Oj, ten mój nawet jest trochę mniejszy, no mniejsza. No. A więc niestety nie mogę polecić tej firmy, bo jest zbyt bogata i może przepalać pieniądze na 30 zł, 30 zł warte błotniki. Takie rzeczy. Oczywiście zakładam, że firma Faro odpisuje każdemu tak samo, jak mi odpisuje, czyli źle zabezpieczone, cokolwiek się stało z przyczepą, to źle zabezpieczony ładunek, reklamacja nieważna. No nic. Dobra, pozdrawiam, łapka w górę, subscribe, tak jak zwykle. Dzięki za oglądanie. Do następnego.